Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie opowiem wam o mojej żabce. W sumie to był basen, a tu już jest staw dla żab, można powiedzieć. No tu siedzi. Wystarczy ją tylko dotknąć. O, widzicie? I ona już se poszła. My dzisiaj będziemy się nią, znaczy no opiekować, no nie, w dzisiejszym filmie akurat niekoniecznie opiekować. Może w kolejnym filmie to ją wyjmę i wtedy po prostu będziemy się nią opiekować. Może damy jakiś robala, może zje sobie. Ona jest pod wodą. Możemy ją wyciągnąć na moment. Ona nie jest wodna. No, widzicie? Teraz się jej złapę. Teraz jej nie złapę. No chodź. O, muszę ją złapać. No chodź, chodź, chodź. O! Ale ja głupi jestem. Coś... O, o, o! Ech. Się będziemy się z nią męczyć cały czas. Wybaczcie za takie coś. A to żaba. Mogę cię złapać. O kurde, za śliski ten basen. Tam już glizdy się utopiły. Ja muszę chyba jakiś pojemnik przynieść. Zaczekajcie. Lub na przykład wiadro. Gdzie ona? A, ona tam jest. Co za żaba. Te motory tak... Kurde. Jeżdżą, że nie chcę. Ja cię złowić i teraz nie mogę. <laughs> Ups. Kurde. Nie złapę jej chyba dzisiaj. O, udało się. <clears throat> Mamy naszą żabkę w małym wiaderku. Żeby mi się nie polał. To jest na razie jeszcze dopiero ją przed chwilą dzisiaj złapałem, która na dzisiejszy filmik. Jakby co, jakby się brzydzicie żaby, to nie oglądajcie tego filmiku. Oczywiście jak chcecie, to jak ktoś opiekuje się żabami, to może sobie też obejrzeć. Jak ktoś jest nowy na moim kanale, to niech zostawi łapkę w górę i subskrypcję.
Dobrze. To nie jest pierwszy, znaczy to jest pierwszy film w sumie o żabie. No bo ja nigdy jeszcze nie miałam żab w hodowli. Dopiero teraz mi się przypomniało. Trochę czytałem o żabach trawnych, bo to jest żaba trawna, żaba brunatna. Tak się nazywa. Czuję, jakieś serduszko bije, to więc już niech sobie skoczy do wody. O, plum. Dobra, <laughs> ale fala się zrobiły przez nią. Więc pływa teraz. Teraz możemy ją nawet złapać w rękę. O, udało mi się. No ma ona już się tak, jak się pierwszy raz złapiesz żabkę, to ona się tak nie boi. Dobra, już jesteśmy. Cały czas opowiadam wam tej żabce. Ona tak wygląda, tak na wprost. <laughs> Żeby mi nie skoczyła i nie walła w telefon. Bo się może się zabić, jak tak mocno walnie w ten telefon. To się zabić może. Dobra, już ją tutaj do mniejszego wiadra wpuścimy z wodą, żeby mogła sobie trochę popływać. W sumie to jest mało miejsca, to nie może. Więc włóżmy ją do basenu. <clears throat> Wodę możemy też wylać, żabkę wpuścić, a wiadro po prostu zabrać. A, dobra, jeszcze jedno, bo chciałam wam jeszcze opowiedzieć o pewnej rzeczy o żabach trawnych, znaczy o żabie trawnej. No bo słuchajcie, żaby trawne są jakie? Mieszkają w trawie, a ja ją trzymam w wodzie. O, zamazana jest. Muszę ci tutaj położyć. Widzicie, ona na razie nie ucieka. Teraz ją wzię. O! Widzicie? I tu już chciała mi uciec. Ale już. Już żabka, nie skacz. Jak są duże żaby brunatne, czy tam trawne, to potrafią wysoko i daleko skakać. Ale dobra, nie męczmy jej, wpuśćmy do basenu. W sumie to nie jest już basen, tylko staw dla żab. <laughs> Jak znajdę, to ją tutaj wpuszczam jakąś, żeby przetrzymać. I żeby po prostu przetrzymać, zrobić pojemnik i wtedy przyłożyć do pojemnika. W kolejnym filmie będzie jak przygotować terrarium właśnie dla żabek, czy tam żaby, jak zielonej, czy tam na przykład brunatnej właśnie. Zrobimy jej prawdziwą dżunglę.
Dobra, jeszcze teraz pożegnajmy się z moją żabą. To pa, żabka. No i pa też, widzowie. Pa na razie.